Wskazówki na małej drodze do nieba. Radość. Radość w życiu człowieka ma ogromną wartość. Komunikuje nam o tym, co jest dla nas ważne. Ujawnia się, kiedy czujemy się bezpiecznie i jesteśmy zadowoleni. Radość możemy przeżywać indywidualnie, gdy cieszy nas coś osobiście, lub w grupie osób, gdy radujemy się razem z drugim człowiekiem. Dzieci potrafią przeżywać radość bardzo intensywnie. Czują ją całym ciałem i reagują spontanicznie śmiechem, bogatą gestykulacją lub okrzykami. Niestety, z biegiem lat niektóre osoby, podlegając różnego rodzaju społecznym presjom, zatracają spontaniczną radość i przez to przestają żyć pełnią życia. Radość jest bardzo ważną wskazówką na naszej małej drodze do nieba, ponieważ dla osoby wierzącej źródłem prawdziwej, głębokiej radości jest sam Bóg, który kocha nas i nieustannie troszczy się o każdego. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus powiedziała tuż przed śmiercią: To właśnie sprawia mi radość, że nie mając nic, wszystko otrzymuję od Boga. Jej słowa pokazują, że nasze serce zawsze powinno być ukierunkowane na Boga, a wówczas nasze oczy zobaczą rozmaite dary pochodzące od Niego i nasza dusza rozraduje się niewymownym szczęściem. W rękopisie dedykowanym swojej kuzynce Marii święta Teresa napisała: Nie, nic nie da się porównać z radością, jakiej kosztuje prawdziwie ubogi w duchu. Co oznaczają te słowa? Czy mamy wyzbyć się wszystkiego, by osiągnąć radość? Ubogi duchem to nie ten, który nic nie posiada. To osoba, która potrafi cieszyć się z tego, co ma do dyspozycji. Potrafi dostrzec dary, których inni nie zauważają. Słońce, gwiazdy na niebie, piękny krajobraz, śpiew ptaków za oknem, ładna pogoda, bliskość drugiego człowieka lub kromka chleba w moim ręku, mała biedronka w ogrodzie czy uśmiech przyjaciela.
Bóg obdarza nas każdego dnia ogromem swoich łask i darów. Niezliczone są Jego dobrodziejstwa. Kiedy człowiek zaczyna je zauważać, pojawia się w nim radość życia. Święta Teresa powiedziała do swoich sióstr w Karmelu: Widzę zawsze dobrą stronę każdej rzeczy. Inni patrzą w taki sposób, że wszystko sprawia im zmartwienie. Teresa jest pozytywnie nastawiona do tego, co się wydarzy, do tego, co przyniesie dzień. Widzi dobro w każdym wydarzeniu, nawet trudnym czy nieprzyjemnym. Gdy zdarzy się coś nieprzewidzianego, mogę narzekać, martwić się i smucić. Mogę również spróbować dostrzec w tym dobro, okazję do zdobycia nowego doświadczenia, dar, który mogę ofiarować Bogu. Mogę po prostu się tym ucieszyć. W jednym ze swoich listów święta Teresa napisała: Radość, jakiej ludzie światowi szukają w rozmaitych przyjemnościach, jest jedynie znikającym cieniem. Ale nasza radość, której szukamy i doznajemy w trudach i cierpieniach, to bardzo słodka rzeczywistość, przedsmak szczęśliwości w niebie. Święta Teresa żyła ewangeliczną radością. Wierzyła w słowa Jezusa, który zapowiedział, że zamieni wszelki smutek swoich uczniów w radość wieczną. Mówiła: Nadejdzie dzień, gdy znikną cienie. Wówczas zostanie tylko radość, upojenie. Korzystajmy z każdej niepowtarzalnej chwili cierpienia. Każda taka chwila to skarb. Teresie nie chodziło o wielkie cierpienia, ale umiejętne znoszenie drobnych trudności, których każdemu z nas nie brakuje. Pouczała swoje siostry. Małe krzyżyki są całą naszą radością. Spotyka się je częściej niż wielkie. Źródłem nieustannej radości na świętej Teresy z Lisieux jest myśl o niebie. Powiedziała: Ach, jakże błogo będzie kontemplować Jezusa twarzą w twarz przez całą wieczność. To coraz większa miłość, która nie będzie mieć końca. Ciągła radość coraz bardziej upajająca, szczęście bez chmur.
Pamiętajmy, że Teresa odczuwała duchowe ciemności, kiedy zmagała się z ciężką chorobą. Jej życie obfitowało w cierpienia fizyczne i duchowe, ale mimo to nie straciła nigdy z oczu celu swojej wędrówki. Marzyła z radością o niebie, a filarem tej radości była nadzieja i wiara. Powiedziała: Moja nadzieja jest tak wielka, sprawia mi tyle radości, nie przez uczucie, ale przez wiarę. Radosną nadzieję nieba potwierdzają słowa świętej Teresy zapisane w jednym z jej ostatnich listów. Serce moje jest spokojne, jak wody jeziora lub jak pogodne niebo. Nie żal mi życia ziemskiego. Moje serce pragnie wód życia wiecznego. Jeszcze trochę, a moja dusza opuści ziemię. Zakończę swoje wygnanie, dokończę walki. Wstępuję do nieba, dochodzę do ojczyzny, odnoszę zwycięstwo. Wstąpię do miejsca zamieszkania wybranych. Ujrzę piękno, którego ludzkie oko nie widziało. Usłyszę symfonię, której ucho nigdy nie słyszało. Doznam radości, których serce nigdy nie zakosztowało. Dla Teresy źródłem radości była również relacja z Najświętszą Maryją Panną. Miłość Maryi rozjaśniała serce Teresy i napełniała jej duszę radością. Wyraziła swoje przekonanie w słowach: Jakaż to radość pomyśleć, że Najświętsza Dziewica jest naszą matką. Czego mamy się lękać? Ona przecież nas kocha i zna naszą słabość. Radość według świętej Teresy powinna być obecna w naszej osobistej modlitwie. Święta spontanicznie, jak dziecko, mówi Bogu o tym, co ją smuci i o tym, co ją cieszy. Wyjawia swoją radość Bogu. Do jednej z sióstr powiedziała: Pan Bóg nie nuży się, słuchając mnie, kiedy z prostotą mówię Mu o swoich zmartwieniach i radościach. Teresa nie tylko doznaje radości, ona pragnie obdarzać radością swoich bliźnich.
Kiedy tylko mogę, robię wszystko, co w mojej mocy, by być radosną, by sprawiać drugim przyjemność, czytamy w jej rękopisie. Układa wiersze i tworzy przedstawienia dla sióstr. Siada blisko nielubianej siostry, której pozostałe unikają. Teresa stara się obdarzyć uśmiechem osobę, która tak naprawdę drażni ją swoim usposobieniem. Czyni to, by innym sprawić radość. Pragnienie obdarowywania radością święta Teresa od Dzieciątka Jezus przenosi na rzeczywistość nieba. Na łożu śmierci wyznała: jakże byłabym nieszczęśliwa w niebie, gdybym nie mogła sprawiać małych radości na ziemi tym, których kocham. Teresa pragnie obdarzyć nas łaskami. Jest naszą siostrą i przyjaciółką. Wystarczy pomodlić się do niej, a z radością pomoże nam z nieba i obsypie nas swoimi różami. Jak być radosnym i pobudzać innych do radosnego życia? Postaraj się dostrzegać każdego dnia łaski, jakimi Cię obdarza miłosierny Pan. Ciesz się życiem i bądź wdzięczny Bogu za wszystkie Jego dary. Staraj się odkrywać Jego obecność w otaczającym Cię świecie. Uśmiechaj się często i zarażaj innych radością. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, wzorze chrześcijańskiej radości, módl się za nami.